Lekcja z listu świętego Pawła Apostoła do Galatów. Bracia, jeśli żyjemy duchem, duchem i postępujmy. Nie stawajmy się chciwi próżnej chwały, jedni drugich drażniąc, jedni drugim zazdroszcząc. Bracia, jeśli by też człowiek ubieżony był w jakim wypadku, wy, którzy duchowni jesteście, nauczajcie takiego w duchu cichości, bacząc na samego siebie, abyś i ty nie był kuszony. Jeden drugiego brzemiona noście, a tak wypełnicie zakon Chrystusów. Albowiem jeśli kto mniema, żeby czem był, gdyż niczem jest, sam siebie oszukiwa. A każdy niech sprawy swoje doświadcza, tak w samym sobie tylko przechwalanie mieć będzie, a nie w drugim. Bo każdy własne brzemię poniesie. <clears throat> A niech użycza wszystkich dóbr ten, który bywa nauczany w słowie temu, który go naucza. Nie błądźcie, nie da się Bóg z siebie naśmiewać, albowiem co będzie siał człowiek, to też będzie żął. Bo kto sieje na swem ciele, z ciała też żąć będzie skażenie, a kto sieje na duchu, z ducha żąć będzie żywot wieczny. A dobrze czyniąc nie ustawajmy, albowiem czasu swego żąć będziemy nie ustawając. A przeto póki czas mamy, czyńmy dobrze wszystkim, a najwięcej domownikom wiary. Dalszy ciąg Ewangelii według świętego Łukasza. Onego czasu szedł Jezus do miasta, które zowią Naim, a z nim szli uczniowie jego i wielka rzesza. A gdy się przybliżył ku bramie miejskiej, oto wynoszono umarłego syna jedynego matki jego, a ta była wdowa, a rzesza miejska wielka z nią, którą ujrzawszy Pan ulitował się nad nią i rzekł jej: nie płacz. I przystąpił i dotknął się mar, a ci, co nieśli, stanęli. I rzekł: młodzieńcze, tobie mówię, wstań. I usiadł on, który był umarły, i począł mówić, i dał go matce jego. I przejął wszystkich strach, i wielbili Boga, mówiąc, że prorok wielki powstał między nami, a iż Bóg nawiedził lud swój. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Umiłowani w Chrystusie, mamy 15. Niedzielę po Zielonych Świątkach i czytamy o wielkim cudzie, jakim jest wskrzeszenie zmarłych. Tego dokonuje nasz Pan Jezus Chrystus swoją boską mocą, ale czyni to też w specjalnych okolicznościach. Przywraca do życia nie kogo innego, ale jedynaka, jedynego syna wdowy. To jest zaznaczone wyraźnie w Ewangelii. Co oznaczało bycie wdową w tym czasie, która straciła jedynaka, jedynego syna. Nie było wtedy przecież ubezpieczeń społecznych ani emerytur.
Wdowa była utrzymywana przez swoje dzieci. Jeśli tych brakło, to była skazana na poniewierkę, na straszliwy los żebraczego, szukanie żebraczego chleba i by mieć się gdzieś położyć. Los takich niewiast był straszliwy, straszniejszy niż można sobie to wyobrazić. I właśnie dlatego jest to jednym z powodów, Pan Jezus uczynił ten cud, ten wielki cud tej właśnie wdowie, przywrócił jej życie. Widzimy tutaj ogromne, ogromne miłosierdzie Pana Jezusa i też ogromną Jego opatrzność, opatrzność Jego boskiego serca, które każe Mu tak postępować, by Jego cuda były najlepsze z możliwych, w najlepszym możliwym czasie i też dla tych ludzi, którzy najbardziej tychże cudów potrzebują. Niewiasta, która straciła jedynaka, straciła, można by rzec, całe życie. Jeżeli dla każdej matki dziecko jest wszystkim, to dla matki jedynaka wraz ze śmiercią syna wszystko się kończy. Jak gdyby wszystko się kończy. Matka oddaje dziecku wszystko już w okresie prenatalnym, gdy jest brzemienna, oddaje wszystkie soki, by tak rzec, substancje ze swojego ciała, by utworzyć, zbudować ciało dziecka. To jest ogromne poświęcenie, którego mężczyźni na przykład nie potrafią sobie wyobrazić. To jest oczywiście biologiczne i takie nie do końca uświadomione, ale to zostaje matką do końca życia. One wiedzą, że ciało ich dziecka zostało zbudowane w nich, z ich ciała. I śmierć jedynego syna dla takiej matki jest końcem jej życia, bo jest częścią, jest śmiercią dużej części, może najważniejszej jej ciała, bo ona wie, że po to urodziła dziecko, by dać dalej życie, przekazać się. To ona powinna być chowana przez syna jedynaka, a nie jedynak syn przez nią. Bardzo to jest wzruszające, jak nasz Pan Jezus Chrystus bardzo miłuje. Jak bardzo nas wszystkich miłuje, jak się o nas wszystkich troszczy. Bo jeżeli jest to powiedziane, jeżeli ten cud uczynił w stosunku dla tejże wdowy, dla jej łez, to wiedzmy, że o wiele bardziej Pan Jezus jest skłonny czynić cuda w stosunku do nas. I o wiele większe cuda niż przywrócenie do życia cielesnego, doczesnego. Bo o wiele większym cudem niż wskrzeszenie z umarłych jest wskrzeszenie z grzechu śmiertelnego, ze stanu niełaski. Stan niełaski, brak łaski uświęcającej, stan nieprzyjaźni z Panem Bogiem jest czymś o wiele gorszym niż fizyczna, biologiczna śmierć. I pokonanie tejże śmierci, śmierci drugiej, śmierci, która oznacza w konsekwencji wieczne potępienie, jeśli ktoś się nie wyspowiada, nie nawróci, zawrócenie kogoś z takiej drogi jest o wiele większą rzeczą.
I dlatego bardzo musimy szanować tę serię cudów, które Pan Jezus Chrystus dokonuje przez ręce swoich kapłanów od czasów apostołów aż po czas obecny, serię cudów polegających na wskrzeszeniu najbardziej śmierdzących, można powiedzieć rozłożonych trupów, jakimi są grzesznicy. Jest to wielki, wielki cud. Tego cudu dokonuje Pan Jezus przez ręce kapłanów. To jest zwyczajna droga. To jest droga spowiedzi świętej, chrztu i spowiedzi świętej. Są oczywiście możliwe takie sytuacje, zdarzają się, że ktoś nie ma dostępu do kapłana i zawsze, nawet <clears throat> gdyby miał, to powinien od razu po grzechu śmiertelnym wzbudzić w sobie żal doskonały. Czyli taki żal, który jest żalem za to, że obraziło się Pana Boga. Musi on zawierać w sobie chęć, jeśli tylko to jest możliwe, jak najwcześniej jest możliwe, wyspowiadania się i też trzeba tak chcieć nie grzeszyć więcej, by raczej umrzeć, niż więcej zgrzeszyć. Pan Jezus czyni wielkie cuda. Dzisiejszy święty, którego dzisiaj wspominamy, święty Józef z Kupertynu, jest przykładem, jak Pan Jezus potrafi ośmieszyć wielkich i światłych tego świata. Wybrał sobie Józefa, bo był całkowicie głupi, niezdolny do studiowania. Kościół Święty ma swoje wymagania dla kapłanów, muszą oni mieć odpowiedni intelektualny wolumen, zdolności, chęć do pracy, oczywiście cnoty też, by móc wyświęcić się na kapłanów. Kapłan musi znać teologię, musi znać się na sprawowaniu sakramentów świętych, musi wiedzieć, jak głosić katechizm, musi wiedzieć, jak prowadzić ludzi do nieba. Dokładnie tak jak święty proboszcz z Ars. Dlatego potrzebne są do tego studia. Tych studiów nie byłby po ludzku rzecz biorąc święty Józef w stanie ukończyć, a jednak Pan Bóg tak go pokierował, że je właśnie ukończył. Przy egzaminach końcowych to otrzymał takie zadania do wykonania, do rozwiązania, które właśnie on jako jedny z nielicznych znał ich rozwiązania. Święty Józef został do tego wybrany z kilku powodów. Miał rodzinę taką, jaką miał. Ojciec był lekko duchem, który przepijał pieniądze. Nie przyjmowano, nie chciano go przyjąć do klasztoru. Dopiero, by tak rzec, po znajomości jego wuj załatwił mu, by tak rzec, miejsce w klasztorze franciszkanów konwentualnych, tych samych, <clears throat> tego zakonu, do których należeli choćby i ojciec Wenanty Katarzyniec, czy ojciec Maksymilian Maria Kolbe. I tam stał się kapłanem i sprawował msze święte w nadzwyczajny sposób. Jego miłość do ukrzyżowanego Chrystusa była tak wielka, tak uwzniaślała jego duszę, że aż musiał lewitować.
Tak bardzo krzyż go pociągał, tak bardzo ukrzyżowany mistrz, ukrzyżowany Pan Jezus go pociągał, że wznosił się do niego do góry. Dlatego też w klasztorze były takie pogłoski, że to od złego ducha i tak dalej. Tak często jest. Tak często jest, że ludzie wypełnieni Duchem Bożym, tak bardzo wypełnieni, że aż podnosi ich pod sufit dosłownie, traktowani są jako ludzie opętani. Przeprowadzono nad nim egzorcyzmy, które wykazały, że wszystkiego dary, charyzmaty są od Ducha Świętego, od Pana Boga, nie od złego. Święty Józef z Kupertynu jest patronem studiujących. Ten, który nie miał zdolności, stał się światu najświetlejszym kapłanem, dlatego że słuchał się boskiego mistrza. Uczył się teologii spoczywając na Najświętszym Sercu Pana Jezusa. Oczywiście miał też życzliwość miejscowego biskupa, który widząc tak nadzwyczajną świętość, nie ośmielił się nie udzielić mu święceń kapłańskich. Uczynił wielkiego świętego kapłana, by też upokorzyć tych wszystkich pysznych wykształciuchów, którzy za bardzo zaufali swojej wiedzy, za bardzo zaufali swojej znajomości teologii, którzy ośmieszali świętego Józefa, zapominając o tym, co jest najważniejsze. Zapominając, że miłość do ukrzyżowanego, pójście za boskim mistrzem, gdziekolwiek cokolwiek by tego nie oznaczało, jest najważniejsze. Kapłan ma być tym, który <clears throat> rozdaje Chrystusa swoimi dłońmi, rozdaje Chrystusa swoimi ustami i rozdaje Chrystusa swoim przykładem, pociągając innych, będąc tym, który niesie zagubione owieczki na swoich ramionach z powrotem do owczarni. O takich kapłanów musimy się modlić, by ci, którzy już są wyświęceni, a którym brakuje jeszcze doskonałości, prawdziwej miłości Pana Jezusa, prawdziwego naśladowania Chrystusa, prawdziwego nabożeństwa do Najświętszej Marii Panny. Pamiętajmy o tym, że swój traktat święty Ludwik Maria Grignion de Montfort <clears throat> zatytułował Prawdziwe nabożeństwo do Najświętszej Marii Panny. W naszym kraju akurat nie brakuje czcicieli Najświętszej Marii Panny, Bogu dzięki, ale takich, którzy prawdziwie Maryję naśladują, bo tym jest nabożeństwo do Najświętszej Marii Panny, jest bardzo mało. Jest mało tych, którzy naśladują cnoty Najświętszej Marii Panny. A był przecież u nas zakon Marianów Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny, wspomożycieli dusz czyśćcowych, którzy za regułę dostali regułę 10 cnót Najświętszej Marii Panny, napisaną przez Gilberta, ojca Gilberta, Franciszkanina dla świętej Joanny de Valois, założycielki anuncjatek Zgromadzenia Zwiastowania Najświętszej Maryi Panny. Od razu ta zakonnica prosiła Gilberta, ojca Gilberta, zwanego Błogosławionym, o to, zwanego też ojcem Gabrielem, o to, by napisał męską wersję swojej reguły, bo twierdziła ona, że będzie kiedyś zakon męski przestrzegający tej reguły. To był początek XVI wieku. Papież Leon XIII, Leon X, przepraszam, zaaprobował tę regułę, regułę 10 cnót Najświętszej Maryi Panny. Prawie 200 lat później ta reguła znalazła zastosowanie, kiedy to w 1699 roku za papieża Innocentego XII Marianie Niepokalanego Poczęcia otrzymali regułę 10 cnót Najświętszej Maryi Panny, przez co zostali agregowani do franciszkanów reformatów. Więc jeżeli nasz kraj wydał taki wspaniały, wielki zakon, zakon Marianów Niepokalanego Poczęcia, mający za regułę regułę 10 cnót Najświętszej Maryi Panny, to tym bardziej wypadałoby wzorować się na Najświętszej Maryi Pannie. Święty Józef ma również bardzo wielką funkcję w roli kapłana, jest też opiekunem Pana Jezusa. Każdy kapłan opiekuje się Panem Jezusem, który oddaje się jak dziecię, jak bezbronne dziecię, i od tego, jak czule i troskliwie będzie się nim zajmował kapłan, od tego bardzo wiele również zależy. Módlmy się za kapłanów, którzy byliby kapłanami Najświętszego Serca Pana Jezusa, Niepokalanego Serca Maryi, Przeczystego Serca Świętego Józefa. Też, żeby te powołania kapłańskie, które mamy, które mam nadzieję, że będą się mnożyć, by były jak najlepsze, by jak najświętsze, by było jak najwięcej młodych mężczyzn, którzy będą chcieli wszystko zostawić za sobą, by pójść, tak jak apostołowie, za Chrystusem, by głosić światu dobrą nowinę, by nawracać ludzi i zawracać ich z drogi wiecznego potępienia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Matko Najświętszego Serca Pana Jezusa, Święty Józefie z Kupertynu.
Módl się za nami. Módl się za nami.